Ale dobrze, ale czy, czy my mamy w systemie oświaty zajęcia w ustawie z buddyzmu?
Przepraszam,
Nie,
Tak,
jeśli
właśnie.
oczywiście.
Reli- etyka!
tak, tak,
No to to jest etyka.
Nie, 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 nie jest.
jeśli znajdziesz co najmniej siódemkę dzieci, to
A to tego nie
Mylisz, to jest
musi dyrektor
wiem.
nauka
musi to
Okej.
religii,
zorganizowane.
Okej.
jeżeli jest grupa odpowiednia,
To, to jest
Dobrze, ale czy to się nie odbywa na wniosek rodziców?
na ścianie wschodniej.
Co najmniej siódemkę
Nie,
A to skąd
dzieci musi
nie.
dyrektor ma wiedzieć, że to dziecko
działać.
No słuchaj, normalnie na ścianie wschodniej są, religia jest y, prawosławna, tak?
akurat wierzy w słońce, a to w
Przychodzi pop i tak dalej, tak?
Tak, ja wiem, ale Leszku, skąd ty wiesz, na przykład masz 30-osobową klasę.
W zależności od potrzeb.
Nie, i rodzic, i rodzic się nie deklaruje.
Tylko trzeba się zdeklarować, no.
To skąd dyrektor, to co dyrektor, y, mamy prosić dyrektorów, żeby stworzyli możliwości, znaleźli nauczyciela do nauki y, religii y, prawosławnej, tak, protestanckiej,
Jeśli
Ale to nikogo nie
buddyzmu.
będą wnioski, jeśli będą
obchodzi. Masz dalej.
Jeśli będą
wnioski.
Nie, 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 nie.
wnioski, no właśnie.
Teraz dyrektor musi zgodnie z konstytucją, artykuł 25 ust.
To teraz jeżeli...
2, musi poczekać, aż wpłyną wnioski.
No i właśnie o to prosi. O to prosi, żeby się pani...
No właśnie nie. Prosi, weźcie, złóżcie oświadczenie, czy, chce, czy się zapisuje, ale, ale odpowiada o
Tak, ale pani...
A jak ma zorganizować?
konkretną religię.
Wie pani co?
No właśnie, a jak ma zorganizować?
Ale to się bierze stąd.
Poczekać, aż wpłyną wnioski.
Nie, ale to się bierze.
Stąd rozmawialiśmy na temat e, biurokracji, że dyrektorzy, czy, czy w ogóle szkoły tworzą, tworzą dokumenty niepotrzebne.
Nie, nie rozumie pani. A dobrze, to teraz kolejne pytanie.
To jest czynność niepotrzebna, bo dyrektor na to czeka.
Dobrze. Dobrze, ale to ja pani powiem jedną chwileczkę. Y, p- Pracownik, który na przykład y, realizuje te zajęcia, ma podpisaną umowę od września, a pani mówi o tym, właśnie przed chwilą rozmawialiśmy o wynagrodzeniu nauczycieli. Pani mówi, żeby tych na, żeby tą grupę trzymać w próżni. Gmina im nie zapłaci, no bo my mamy czekać na.